Siema! Piliście Tymbarka w nowej wersji? Serdecznie polecam. Dawno nic tak fajnego nie piłem. Po prostu petarda. Łapy, komentarze mile widziane. Reklam nie przewijamy. Dzisiaj będą opowieści dziwnej treści. Zbliża się powoli wieczór. Pomyślałem sobie, trzeba dla was zmontować jakiś filmik. Troszeczkę mi wczoraj na autohandlach papę opaliło, ale dziesięć filmików na swój drugi kanał z samochodami nygus kropka p l dla was nagrałem. No cóż, troszeczkę na tym ucierpiałem. Zasiądź sobie wygodnie, zapasz co trzeba, odpal co trzeba, otwórz co trzeba. No i koniecznie pamiętaj chociażby o łapeczce, jeżeli opowieść ci się spodoba. Ostatnio wspominałem na filmiku, że miałem w swoim życiu krótki epizod. Staliśmy jako ochrona na bramce na wiejskiej dyskotece. Wyobraźcie sobie trzydzieści lat temu wiejską dyskotekę. Kto na takich dyskotekach bywał, pewnie wie, o czym teraz mówię. Po prostu tam się działy takie rzeczy, że się fizjologom nawet nie śniły. <laughs> Słuchajcie. Kumpel z bloku obok wpadł na genialny pomysł, że sto kilometrów od nas, od Skarżyska, nie pamiętam jak ta miejscowość się nazywała, Górki, coś takiego, za Ostrowcem Świętokrzyskim jeszcze het. Gdzieś tam jest jakaś wolna hala, w pobliżu nie ma żadnej dyskoteki, więc otworzy tam dyskotekę. Ale czym będziesz grał? Miał na chacie wieżę Yamahę, dosyć fajny sprzęt jak na tamte czasy, no i stwierdził, że nagłośnienie będzie zabierał ze sobą z chaty tą wieżę i z tej wieży będzie puszczał muzykę. W międzyczasie załatwi jakieś zezwolenie tam na bronki, no ale co dalej? Ochrona jest potrzebna jakaś, bo to wiadomo, dzikie tereny, człowiek obcy, chociaż on miał gdzieś tam z tamtych okolic jakąś rodzinę i tam był w odwiedzinach i się dowiedział właśnie, że jakaś tam taka stara remiza stoi pusta. Chłopaki, czy chcecie stać na ochronie?
Czemu nie? I tak, słuchajcie, co weekend jeździliśmy na jakieś wiejskie dyskoteki, disco polo i tak dalej. Kiedyś takie imprezy były praktycznie wszędzie, gdzie się rozejrzałeś, była imprezka. Teraz praktycznie nic takiego tutaj w okolicy już nie ma. A wtedy u nas w mieście chyba były trzy albo cztery. Jubilatka, Czarna Róża, Manhattan, Związkowiec i co chwilę się słyszało, tu się gdzieś coś otwarło. Gdzieś jakiś budynek tylko był na uboczu, już ktoś otwierał dyskotekę i było pełno ludzi. Nie było internetu, nie było co robić, więc wszyscy walili, słuchajcie, na dyskotekę. Chłopaki, czy staniecie na dyskotece? <laughs> Hehe, no pewnie. Wiadomo, ochrona, chłopaki z miasta, na wsi, dziewczęta pęknięte, jeże obślinione. Hehehe. Staniemy, zobaczymy jak to będzie, pewnie będzie wesoło. No i słuchajcie, pojechaliśmy tam z nim, stanęliśmy na tej dyskotece. Było nas chyba pięciu albo sześciu. A tam wchodziło z dwieście trzysta osób na tą imprezę. Chłopaki tutaj z miasta, jak mnie oglądają, mamy do dziś kontakt, to pewnie te czasy pamiętają i teraz mają niezłą bekę, jak sobie to wszystko przypomną, co się tam wyprawiało, słuchajcie. Chłopaki, jak to wiejskie chłopaki wtedy, jabole na siarce, najtańsze były. Zanim weszli na dyskotekę, to przyjeżdżali żukami różnymi sprzętami, nawet rolniczymi przyjeżdżali pod tą dyskotekę. Już mocno wstawieni tą siarką. <laughs> Dobrze, że nie ziali jak smoki, słuchajcie, wawelskie ogniem z siarą. Niektórzy, w sumie wielu, nawet na tą dyskotekę nie weszło. Ledwo co się wytoczyli z żuka, przeszedł parę metrów, poszedł pod płot zrobić siusiu. No i tam już siarka go tak rozebrała, że słuchajcie, nie był w stanie wejść na dyskotekę. Usiadł se pod płotem, spodnie w kant, biała koszula i spał całą dyskotekę pod płotem. Dobrze, jak jeszcze na siebie pawia nie puścił, ponieważ często też się zdarzało po tych bełtach. No, wszyscy już przyjeżdżali wstawieni na bani, żeby zaoszczędzić na bronkach, bo innego alko tam nie mieliśmy.
Wiejskie panny, no oczywiście chłopaki z miasta, firmowe obuwie, przynajmniej ja, koszulki firmowe, dżinsy Wranglery albo Pepe, tylko wtedy takie kupowałem. Teraz już się z tego wyleczyłem. Buty firmowe ok, ale reszta to mam to gdzieś, ponieważ jakość tego wszystkiego mocno się pogorszyła. Oczywiście łańcuch złoty. Wtedy miałem swoją Audi Coupe G T. No to słuchajcie, jak pojechałem, no to byłem tam jak normalnie. Dobrze, że mi pomnika żadnego <laughs> nie postawili. No powodzenie miałem, powiem tak krótko. Jeszcze ochroniarz. Ochroniarza poderwać ze sportową zachodnią bryką w oryginalnych ciuchach. W latach początek gdzieś połowa dziewięćdziesiątych, dziewięćdziesiąty piąty, szósty rok to był. Wtedy jeszcze do technikum chodziłem. Tak jak wam opowiadałem już, jak zdałem tylko prawko, miałem osiemnaście lat, zaraz kupiłem sobie swój wymarzony samochód Audi Coupe. Mieliście to na filmikach. No i słuchajcie, stanęliśmy na tej dyskotece. Pęknięte jeże oczywiście same się pchały. Chciały się pobujać jak papugi na drążku, że tak powiem, drążek o napędzie jądrowym. <laughs> Z tym problemu nie było. Najgorzej było, jak chłopaki dali w palnik, popadało. Słuchajcie, błoto przed tą dyskoteką. Zaczęli się między sobą tam tłuc, wioska z wioską, nie wiem o co, może o jakąś dziołchę. A ty mi powiedziałeś kiedyś, a to tamto i się tarzają w tym błocie. My się patrzymy, co się tam dzieje, nie? No ale jak się tarzają przed dyskoteką, niech robią co chcą. Słuchajcie, tam były dzikie tereny, tam butelki, deski z płotu, z gwoździem oczywiście, żeby się po plecach nie ślizgała, nie? Tam trzeba było naprawdę uważać. Jak tak, to się, słuchajcie, tłukli między sobą. Ale jak była jakaś draka z nami, no to wtedy oni nagle wszyscy byli wielkimi przyjaciółmi i się jednoczyli. Tak to było, słuchajcie, kto to przerabiał, ten wie, że dokładnie właśnie tak było, że jak tak, to między sobą się tłukli, ale jak ktoś obcy przyjechał i coś podpadł, no to wtedy oni wszyscy się trzymali, słuchajcie, razem, nie?
No kilka akcji tam było, że ktoś niestety musiał dostać w zęby, tak dla przykładu, żeby inni troszeczkę się opanowali. Przyjeżdżali, słuchajcie, na motorach, jakichś W S-kach, jakiś, nie wiem, to, to skąd to wyciągnęli gdzieś, pewnie w szopach to stało. <laughs> Nawet nazw nie znam, nie wiem, junaki, różne takie sprzęty mieli po tym błocie. Wywaleni, upierniczeni od głowy do stóp, słuchajcie, w tym błocie, jak zaczęli szaleć tymi motorami, tym wszystkim. Powiem wam, no normalnie Saigon się przy tym kryje. A potem on taki obklejony w cały w błocie mówi, że on chce wejść na dyskotekę. Gdzie człowieku? W takim stanie to ty możesz iść gdzieś, nie wiem, do obory, gnój przerzucać, a nie na dyskotekę. No. Człowieku leje się z niego obklejony błotem i on chce wejść na dyskotekę i ledwo stoi na nogach. Motor został w kałuży przewrócony. Powiem wam, no, troszeczkę się działo. W każdym bądź razie była też tam taka jakaś mocna ekipa kilka wiosek dalej. No i jak doszła do nich fama, że jest impreza, no to kiedyś się u nas, słuchajcie, pojawili. Pojawili się, przyjechali, my stoimy tam na bramce, nagle wpada taki koleś, trochę się tam z nami zaprzyjaźnił. Chłopaki, będzie dym. Jaki dym? Przyjechali coś tam, jacyś tam, nie? No to co, no idziemy wszyscy pod drzwi wejściowe, zobaczyć, kto przyjechał, o co chodzi. Od razu było widać, który z nich jest tam. On chyba miał, nie wiem, czy nie ksywę Harnaś. Nie pamiętam teraz, ale miał takie włosy do ramion, proste, troszeczkę przypominał Harnasia, słuchajcie, z serialu. No i idą w stronę drzwi, a oni mieli gdzieś tam jakieś zatargi z chłopakami tam, którzy przychodzili na naszą dyskotekę. No i właśnie ten jeden z nich wpada i mówi, chłopaki, będzie dym, nie? No przyjechało ich tam pięciu czy sześciu chłopa. Taki chłop od pługa oderwany, nie?
No i myśleliśmy, że oni przyjechali jakieś swoje tam porachunki u nas załatwiać na dyskotece z tymi miejscowymi. Idą do nas, do drzwi już prawie podchodzą, wejściowych. Ile wstęp? Nie pamiętam ile wtedy, piątaka chyba kosztował. Kumpel mówi piątaka, ale panowie słyszeliśmy, że przyjechaliście tutaj rozrabiać, a my nie chcemy żadnych problemów. Załatwiajcie swoje sprawy poza dyskoteką, nie? On się popatrzył, my chcemy tylko wejść na dyskotekę, nie? No i pamiętam, że ja wtedy wyszedłem, mówię do niego, chodź na chwilę na słowo, bez kolegów, chcę z tobą chwilę porozmawiać, nie? No i wyszedłem z nim, pogadałem z nim chwilę, że słuchaj, no tutaj już nas uprzedzili, że tutaj mieliście jakieś różne nieporozumienia, nie chcemy, żebyście te sprawy załatwiali tutaj. Możemy was wpuścić, dyskoteka jest dla wszystkich, ale chcemy po prostu, żeby był przynajmniej w środku spokój. Jeżeli chcecie załatwiać jakieś swoje sprawy, wyjdźcie na zewnątrz. To, co robicie na zewnątrz przed dyskoteką, nas to po prostu nie interesuje. Popatrzył się na mnie, pomyślał chwilę, wyciągnął łapę. Łapę miał, słuchajcie, dwa razy taką jak ja, jak bochen chleba, nie? Uściskaliśmy sobie grabę, mówi, umowa stoi. Mówię, dobra jest. Wróciliśmy do drzwi. Mówię, no to co? Niech chłopaki się dobrze bawią. Spojrzeli się na mnie, to co, wpuszczamy ich? Mówię, no tak, no czemu nie? Przecież widzisz, że nic nie robią. Spojrzał się na mnie, uśmiechnął, weszli do środka. Usiedli, zaczęli pić browary. Już impreza się rozkręciła. Tam jeden kumpel został tylko przy wejściu. My tam poszliśmy też pogadać z nimi, trochę posiedzieć. No i się okazało, że jak tam walnął sobie kilka brunków, podobno on był najsilniejszy z tej ekipy wszystkich, słuchajcie, kładł na łapę. No i mu się włączyło, że będzie teraz rywalizował z każdym, będzie siłował się na rękę, nie? No a że my byliśmy niby ochroniarze, no to chciał się z nami sprawdzić koniecznie z każdym na łapę, czy wiecie, o co chodzi.
No i tam jeden kumpel położył tego kumpla mojego na łapę. Potem kogoś tam dorwał, położył <laughs> też na łapę. No wszystkich rozkładał na łapę w okolicy. A Nygus kiedyś też sporo trenował i powiem wam, łapę miałem naprawdę silną. Był u nas obok w bloku też taki gość, którego nikt nie mógł położyć na łapę, a ja go rozłożyłem. No i chłopaki mówią, Nygus, ty go połóż na łapę. Ja mówię, ja nie mam ochoty, dajcie mi święty spokój, mówię. A on już to jak usłyszał, że ja mam go położyć na łapę, a ja z nim rozmawiałem zanim on wejdzie, no to dawaj, nie? No chodź, no chodź, nie? Cały czas koniecznie się uwziął, zawziął na mnie, żebyśmy się spróbowali na tą łapę, nie? Chciał się poczuć tam, słuchajcie, najsilniejszy, nie? No i w końcu mówię, dobra, no, męczył mnie <laughs> chyba z dwadzieścia minut, ja tam gdzieś poszedłem, wróciłem, patrzy się na mnie znowu. To co? Gotowy? Ja mówię, jeszcze nie, jeszcze to, a jeszcze tamto. Myślałem, że walnie jeszcze bronka i da sobie spokój. Ale nie. No i na tą łapę, nie? No chłopaki wszyscy się tam, słuchajcie, zlecieli, że o, z tym od Audi, z tym w oryginalnych ciuchach będzie się na łapę siłował, będzie czad, nie? Tam zleciało się pełno ludzi, słuchajcie. Mówię, ale siara, nie? Siara będzie, jak nie dam rady, no. Różnie może być. Możesz mieć kiepski dzień, może coś nie wiadomo, no. W sumie nie wiedziałem, ile chłop ma siły też, nie? No i dobra, łapy się spotkały, no i tam, słuchajcie, on trochę, ja trochę, on trochę, ja trochę. Powiem wam, walka była dosyć zawzięta. No ale w końcu mi się udało i go na tą łapę rozwaliłem. Jak Over the Top ze Stallonym. Słuchajcie, pamiętacie ten film, jak się tam siłowali, nie? No to nawet jego ci ziomale, ci koledzy, nie? Z którymi przyjechał tam, zaczęli mi o, poklepywać po plecach, potem ty to dobry jesteś, ej, dobry ty jesteś, ła, ty. No on sam też przegrał, ale mówi, no, mówi, dobra walka była, mówi, podobało mi się, ale kiedyś jeszcze raz spróbujemy. Mówię, dobra, tam kiedyś jeszcze raz spróbujemy. No był chyba po trzech albo czterech bronkach, no może na trzeźwo byłoby mi już ciężej, nie wiem. W sumie na takiego chłopa te cztery bronki to nie było wiele.
No i słuchajcie, później zaczęli przyjeżdżać regularnie. Jak była dyskoteka, zawsze się pojawiali. Nigdy nic nie narozrabiali w środku, tam na zewnątrz jakieś mieli z kimś potyczki. No i słuchajcie, zaprzyjaźnił się ze mną. Ciężko to nazwać przyjaźnią, ale no jakoś mu przypasowałem wszędzie, gdzie byłem. Podchodził, zawsze ze mną pogadał, pośmialiśmy się. Jakoś mu przypasowałem jako taki, wiecie, no nie wiem, swój ziomal. Swój ziomal i do tego stopnia, że nawet kiedy siedzieliśmy, tam były dwie sale. Jedna do tańczenia, wejście i z tyłu takie małe pomieszczenie, gdzie były stoły, ławy i tam można było sobie napić się bronka, nie? I nawet tam czasami gdzieś tam siedziałem i nagle kumpel, chłopaki, chyba będzie coś się działo, nie? No to co, no wszyscy się podrywamy, biegniemy na salę, zobaczyć, co się tam dzieje. Słuchajcie, za każdym razem ja się odwracam za siebie, patrzę, a on już za mną, słuchajcie, stoi, nie? Stoi normalnie za mną, wszędzie, gdzie się coś niby działo, wszędzie stał za mną, szedł za mną. Normalnie tak, jakbym miał swojego anioła stróża. No, wszędzie, gdzie się ruszyłem, poszedłem, coś niby miało się dziać. Patrzę tutaj, obczajka, wszystko w porządku, tego odwracam się, chcę wracać, a on już za mną stoi i obserwuje, czy coś się będzie działo, czy się nie będzie działo. Podejrzewam, że jakby coś się ze mną działo, albo z czym bym, z czymś, albo z kimś bym sobie nie dawał rady, on automatycznie by za mną poszedł. No, takie miałem, słuchajcie, przeczucie. Także, no było tych imprez tam, nie wiem, no chyba to był okres taki z dwa, trzy miesiące. No a potem kumpel stwierdził, że nie będzie chyba tam już imprez robił. Chyba doszło, o ile dobrze pamiętam, do takiego zdarzenia, że chyba ktoś tam kamieniami szyby, słuchajcie, powybijał, czy coś takiego było, trochę tą remizę zdewastował. No i daliśmy sobie, słuchajcie, spokój. Ale co się tam przeżyło, co się tam wydarzyło, co się przerobiło, no to tego nikt nam ani mi nie odbierze. Coraz więcej tych komarów tu nade mną krąży. Chyba sobie mnie upatrzyły, bo ja taki Słodziak jestem. Pozdrowionka, do usłyszonka. Jak się historia podobała? Łapy, komentarze mile widziane i pamiętaj, nie przewijamy reklam, bo grosz do grosza i będzie kokosza. Pozdro.